Natsu World robi dramę Multiemu. Na wstępie jeszcze tylko zaproszę Cię do zasubskrybowania kanału, aby nie pominąć żadnego filmu, a teraz zaczynamy materiał. Natsu to była członkini Teamu X, a aktualnie prowadzi swoją własną ekipę pod nazwą Natsu World, gdzie wraz z grupą kilku osób tworzy swój Team X tylko pod nieco inną nazwą. Natomiast jeśli chodzi o Multiego, to jego aktualna twórczość to reagowanie na materiały innych osób w internecie, co ostatnio omówił mocno w swoim filmie Carrioner. Multi na jednym ze swoich live postanowił w mocnych słowach ocenić twórczość ekipy Natsu,
Jak zawsze najwyższy poziom produkcji y, w filmikach. Super mikrofon z echem, reverb przez cały dom przechodzący. Bardzo fajne, bardzo fajne audio. Dobry początek.
co zapewne się jej nie spodobało, tak samo jak i ludziom z jej ekipy. Natsu w swoim najnowszym materiale pod tytułem Odpowiadamy Multiemu postanowiła wraz z całą ekipą odnieść się do reakcji Multiego.
No i co jest takiego śmiesznego? Co go tak rozbawiło, jak myślicie?
Beat.
Beat?
No a co? Przecież to zwierzę.
Nie, słowo melanż. Słowo melanż, tak? Melanż, melanż. Czyli jednak melanż, czyli jednak melanż.
W trakcie filmu można zauważyć niezadowolenie na twarzach uczestników, które starali się zakryć uśmiechem. Film, jak można zobaczyć po łapkach w dół, jak i komentarzach, nie przypadł ludziom szczególnie do gustu. Myślę, że po prostu wyraził swoje zdanie, a nie żywi jakąś niechęć do was. Zluzujcie, nie każdemu musi się podobać wasz projekt. Poza tym, kto bierze w stu procentach opinię Multiego na poważnie? Takie przypomnienie niektóre rzeczy mówi po części dla beki. Mega sposób na rozpromowanie projektu. Szacuneczek fest. Zatrudnijcie dobrego P R-owca, bo ten coś nie wyrabia. A tak w ogóle gadacie, że no sorry za mikrofony, do góry nogami mój błąd, a tego ziomeczka z Wisły Płock to cały odcinek nie słychać, więc albo nie montujcie dźwięku na filmiki, albo montażysta jest głuchy. Nie wyciągajcie jego wypowiedzi z kontekstu, tylko posłuchajcie całej wypowiedzi. Nie oceniał was, jacy jesteście, a to co on biera i widzi na daną chwilę. Wrzucacie filmik z jego relacją, bo chłopak na propsie i dobre wyświetlenia. Tyle ludzi ogląda Mulciaka, który ogląda ich. P S. Natsu, on mówi co widzi, a ty nie masz kontrargumentu, tylko mówisz, on mnie chyba nie lubi. Haha, słabo. P S dwa. Dużo wypowiedzi Mulciaka to czytanie widzów, a wy traktujecie to jako jego zdanie. P S trzy. Nigdy nie zrozumiem, dlaczego ludzie konstruktywną krytykę traktuje jak atak, zamiast przyjąć na klatę i zmienić to na lepsze, lub nie reagować, kiedy nie ma racji. Multi jest po prostu szczery. Ten film jest skierowany do osób w wieku od dziesięciu do piętnastu lat. Każdy, kto ma trochę więcej lat, widzi jak jest. Przestańcie być zapatrzeni w siebie. Czas dojrzeć swoje wady i nauczyć się przyjmowania krytyki. Uczcie się na błędach, więcej pokory. Odklejka fest u was wszystkich, a zwłaszcza Natsu, która z racji doświadczenia na ety powinna uczyć resztę, jak przyjąć krytykę na klatę. A jak macie ego top i nie potraficie zrozumieć, że wypuściliście gówno, to się do internetu zwyczajnie nie nadajecie. Lubię cię, Natsu, i życzę wam, żeby ten projekt się udał, ale to jakby tutaj Głupoty, to jest niesamowite. Ej kurna, teraz widzę, że powycinaliście momenty, gdzie Multi zwracał honor, czy wycofywał się z czegoś, co powiedział. Z tym chainem potem objaśniał, o co mu chodziło, a wy wzięliście tylko ten moment, gdzie niby zjechał. Słabo, słabo fest. Natsu prawdopodobnie chciała zrobić zabawny filmik i pokazać swój dystans do tego, jednak wyszło ogólnie kiepsko i zapewne nie będzie tworzyć kolejnych tego typu materiałów.
Żebyście też nie odebrali jakoś negatywnie tego filmu. No reagujemy od razu na to, co, co tutaj jest powiedziane i czasami się tak reaguje w impulsie. Tak szczerze to mamy luz, no nie? Z tym. To nie jest tak, że my jesteśmy pospinani czy coś takiego. Tylko po prostu sobie, wiecie, yy, odbijamy, odbijamy sobie piłeczkę.
Piłeczkę.
Standardowo dajcie znać w komentarzach, co myślicie o tej sytuacji, a jak materiał się spodobał, to nie zapomnij zostawić łapki w górę i subskrypcji na kanale. A ja tymczasem się żegnam, siemaneczko i do zobaczenia, a raczej do usłyszenia. Cześć!